Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Cristiano Ronaldo to nadal grająca legenda piłki nożnej. Niestety Portugalczyk wciąż pozostaje bez klubu. Jakie są szanse na powrót Ronaldo do Realu Madryt? Dlaczego prezes Eintrachtu Frankfurt zadrwił z Portugalczyka? O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Opowiem Wam także o sporych kontrowersjach wokół reprezentacji Polski, Juanie Laporcie, który chce powrotu Leo Messiego do F C Barcelony oraz o Francuzach, którzy chcą ukarać Emiliano Martineza. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych filmów, które będę tutaj publikował. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę, jeżeli dowiecie się czegoś nowego. Dzięki temu będę mógł się nadal rozwijać. Partnerem dzisiejszego materiału jest S T S, legalny polski bukmacher oraz oficjalny sponsor reprezentacji Polski z najlepszymi bonusami na rynku, który wprowadził jeszcze większy bonus powitalny dla nowych klientów. Z kodem FOOTBALLTV możecie odebrać pewne tysiąc pięćset sześćdziesiąt złotych. Dlaczego ta oferta jest aż tak dobra? Ponieważ możecie otrzymać od S T S bonusy przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie do tysiąca pięciuset złotych, a także dodatkowe sześćdziesiąt złotych za wykonanie zadań. Dodatkowo pierwszy zakład jest bez ryzyka do stu złotych. W skrócie wygrana lub zwrot. Więcej informacji o promocji na stronie S T S kropka P L. Link do rejestracji znajdziecie w opisie oraz w karcie w prawym górnym rogu. Pamiętajcie o kodzie FOOTBALLTV. Oferta tylko dla osób pełnoletnich. Cristiano Ronaldo od czasu udzielenia kontrowersyjnego wywiadu, w którym wyrzucił wszystkie żale w stronę Manchesteru United, pozostaje bez klubu. trzydziestosiedmioletni piłkarz, który wciąż mógłby pełnić kluczową rolę w niejednym europejskim zespole, pozostaje bez klubu, a zarówno media, jak i działacze niektórych drużyn zaczynają drwić z Portugalczyka. Tak aktualną sytuację Ronaldo skomentował prezes Eintrachtu Frankfurt. Otrzymaliśmy ofertę zakontraktowania Cristiano. Mam jednak wrażenie, że był on już oferowany każdemu klubowi występującemu w Lidze Mistrzów. Jak więc możemy wywnioskować, Portugalczyk znajduje się chyba w najgorszym momencie swojej kariery. Na dodatek jego relacja z obecnym agentem Jorge Mendesem uległa pogorszeniu. Cristiano i Mendes współpracują ze sobą od blisko dwudziestu lat. To właśnie Mendes pilotował w dwa tysiące trzecim roku transfer gracza ze Sportingu Lizbona do Manchesteru United i od tamtej pory dba o jego interesy. Według najnowszych doniesień ich relacja zaczęła się jednak mocno psuć w ostatnich tygodniach. Ronaldo skupił się na mundialu, a Jorge Mendes miał za zadanie znaleźć mu nowy klub. Priorytetem dla zawodnika jest podobno pozostanie w Europie. Z uwagi na jego wiek i ogromne oczekiwania finansowe, brak jednak chętnych na podpisanie z nim umowy. Kasę z kolei chętnie wyłożą natomiast Saudyjczycy z Al Nassr, ale Ronaldo zdążył już zdementować plotki, jakoby zamierzał występować w tamtejszej lidze. Mijają kolejne tygodnie i nie wiadomo, gdzie ostatecznie zagra pięciokrotny zdobywca złotej piłki. Jak podaje A S, negatywnie odbija się to na jego relacji z agentem.
Jorge Mendes ma podobno pretensje do swojego klienta. Chodzi o to, że kluby zainteresowane transferem zupełnie zignorowały Mendesa i miały negocjować bezpośrednio z Ronaldo. Ciekawe informacje podał z kolei dziennik A B C Deportes, który opisał aktualną sytuację potencjalnego powrotu Cristiano do Realu Madryt. Ich zdaniem C R siedem jest gotów grać za znacznie mniejsze pieniądze, ale Real Madryt nie wierzy, że Ronaldo zaakceptowałby rolę w zespole. Oczywiście mowa o roli rezerwowego Karima Benzemy i raczej nie dziwią tutaj obawy królewskich. Portugalczyk to profesjonalista z ogromnymi ambicjami, ale niestety owe ambicje w ostatnim czasie tworzyły sporo kontrowersji wokół drużyn, w których występował. Na ten moment mimo wszystko najgłośniej mówi się jednak o transferze do Al Nassr, czyli zespole, który występuje w Arabii Saudyjskiej. Portugalczyk miałby się związać z szejkami aż siedmioletnim kontraktem, który zagwarantowałby mu kosmiczne zarobki. Musimy jednak mieć na uwadze, że to byłby koniec Portugalczyka w wielkim futbolu. A według Was Cristiano Ronaldo może być jeszcze kluczowym zawodnikiem w topowej europejskiej drużynie? Czy według Was jego czas już przeminął? Napiszcie w komentarzach. Wokół reprezentacji Polski pojawia się coraz więcej dziwnych afer. Słynne osiem sekund Roberta Lewandowskiego na temat taktyki Jerzego Brzęczka. Niespodziewana ucieczka Paulo Sousy z Polski, a teraz afera premiowa, która wydaje się jednym z powodów zwolnienia Czesława Michniewicza. W piątek natomiast w mediach pojawiły się informacje o tym, że Lewy miał być wręcz zażenowany poziomem treningów reprezentacji Polski w Katarze. W rozmowie z R M F F M ostrych słów napastnikowi F C Barcelony nie szczędził Antoni Piechniczek. Legendarny szkoleniowiec uważa, że to właśnie Lewandowski i inni doświadczeni kadrowicze są odpowiedzialni zarówno za rozstanie z Michniewiczem, jak i wcześniejsze zwolnienie Jerzego Brzęczka. Przyjdzie nowy selekcjoner, powoła ich i rozpoczną się nowe, że tak powiem, układy. Martwi to. Proszę zwrócić uwagę, że na dobrą sprawę już drugiego trenera zwolnili zawodnicy. Podobnie rzecz miała się z Brzęczkiem, słynne milczenie osiem sekund. Nie wierzę, że Czesław Michniewicz nie miał czegoś, czego mógłby się od niego nauczyć nawet Lewandowski. Robert ma dużą siłę w reprezentacji, gdyby był lojalny. Mógłby powiedzieć, zaufajmy selekcjonerowi jeszcze raz. Tego nie zrobił. Piechniczek zwrócił się z bezpośrednim apelem do kapitana biało-czerwonych. Uważa, że jego zachowanie w kadrze może się odbić czkawką w F C Barcelonie, gdzie Lewy występuje od zaledwie kilku miesięcy. Nie możesz publicznie mówić czegoś takiego, co powiedziałeś parokrotnie. Nie możesz gestami zdradzać, co chcesz przekazać. Niestety pamiętaj, że jesteś tylko piłkarzem. Dwa razy zmieniłeś trenerów reprezentacji Polski, a trener klubowy stoi z boku i się patrzy. I dojdzie do wniosku, ja ciebie szybciej skasuję niż ty mnie. Nie wiadomo, co będzie za pół roku, za półtora w Barcelonie. Wtedy rachunki zostaną wyrównane. Chyba powoli każdy z nas ma dosyć negatywnych nastrojów panujących wokół naszej reprezentacji. Czasem muszą się one jednak pojawić, aby móc dokonać gruntownych zmian. Sama krytyka, która spadła na Roberta Lewandowskiego, nie jest do końca uzasadniona. Pamiętajmy, że Robert jest tak naprawdę głosem całej szatni naszej kadry.
Leo Messi opuścił Camp Nou przed startem poprzedniego sezonu. Z powodu problemów finansowych Barca nie była w stanie zaoferować mu nowego kontraktu. Argentyńczyk podpisał umowę z Paris Saint-Germain, która wygaśnie pierwszego lipca przyszłego roku. Wiele wskazuje jednak na to, że trzydziestopięciolatek zdecyduje się pozostać w P S G na dłużej. Niedawno Le Parisien przekazało, że Messi ma podpisać nowy kontrakt z Paryżanami. Tymczasem o potencjalny powrót mistrza świata do Barcelony został zapytany prezes katalońskiego klubu. Leo Messi jest dla nas najlepszym piłkarzem w historii. Dorastał w Barcelonie, grał tutaj, dał nam tyle radości i zawsze będzie kojarzony z klubem. Jestem przekonany, że nadal wspiera też Barcelonę. Bardzo chciałbym, żeby pewnego dnia wrócił do Barcelony, ale teraz jest piłkarzem Paris Saint-Germain. Zobaczymy. Wydaje się, że Laporta chciałby, aby Messi wrócił do F C Barcelony. Kibice również, ale sam Argentyńczyk raczej nie do końca. W mojej opinii jest to tylko granie na emocjach ze strony prezesa, który mydli oczy fanom. Warto wspomnieć, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, kiedy Argentyńczyk opuszczał Camp Nou, również deklarował, że Messi na sto procent pozostanie w klubie, a sami wiemy, jak się to skończyło. Powoli możemy przyzwyczajać się do faktu, że Messi zakończył swoją przygodę w F C Barcelonie w roli piłkarza. Emiliano Martinez to bramkarz, który nie zasłynął w świecie piłki nożnej za sprawą niesamowitych interwencji. Ogromną popularność przyniosło mu jego bardzo kontrowersyjne zachowanie na przestrzeni ostatnich kilku lat. Jego temat znów wrócił na okładki pierwszych gazet po finale Mistrzostw Świata, kiedy po odebraniu złotej rękawicy wykonał nietypowy gest. Już wtedy jego zachowanie było mocno krytykowane, jednak czar goryczy przelał się podczas świętowania przez zawodników Argentyny zdobytego mistrzostwa, już na terenie swojego kraju. Podczas siesty Martinez przebrał lalkę za Kyliana Mbappé i wymachiwał nią w stronę kibiców. Internauci są oburzeni zachowaniem bramkarza. Kibice twierdzą, że umiejętność wygrywania jest równie ważna jak umiejętność przegrywania. Piłkarz Aston Villi nie pokazał klasy, a to kłóci się z hasłem respekt, który jest tak mocno promowany przez FIFA oraz UEFA. To zachowanie nie pozostało bez reakcji francuskiej federacji. Ich prezes Le Graët powiedział w jednym z wywiadów, że związek złożył wniosek o ukaranie piłkarza. Przy okazji skontaktowano się z członkami argentyńskiej federacji, żeby wyjaśnić sytuację. Uważam te ekscesy za nienormalne w kontekście rywalizacji sportowej i trudno mi to zrozumieć. To idzie za daleko. Zachowanie Mbappé było wzorowe. A wy, co sądzicie o zachowaniu Roberto Martineza? Podzielcie się swoją opinią w sekcji komentarzy. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!